Nie. Ale skrócił. Pies. Ja longa idę.
Dead con?
Tutaj wrzucę taką muzyczkę. Tu, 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 tu.
Nie trzeba, dzięki.
No, kamerka musi być wyżej znacznie. No, mówiłem.
Pierwszy.
Wrzucę tutaj licznik. Jeden.
Drugi.
Dwa.
I to będzie ace.
Wiadomo. A jak Teraz spojrzymy, jak gra pan Śliwiński. Jeden. Dwa. Aj, nice. Drugi był też na placu zabaw. Je, dobrze go obiłem.
No.
Aha, no przecież mądrze, nie? Mada. Po prostu.
No nie mogę co rundę.
No to była
Jakbyś mi dał takiego tapku. Taki tapku jebać.
Nie wiem czy... Nie, nie widziałem. Ło! Paka się wyjebała w locie.
Two or three A.
Jeden ma...
Are you doing?
Mi outside.
Ale rampę króci, tak?
Nie, już skrócił, już zajebali go.
Tego nie ma.
Stoją blisko. Jeszcze będzie jeden na pewno.
Okej. Mu też wypierdolę.
Jest, jest, jest. A, no jest, Wiktor, no, miałeś patrzeć tam, no.
Mu też wypierdolę.
No.
Rampa leży.
To nie był jeden, to.
Patrzę rampę. Rampa leży.
No.
Rampa leży. That window?
Więc...